Cześć kochani, tu SantiTis. Dzisiaj mamy wielki, wielki super odcineczek, kochani. Big Zdrap, Zdrap Party, zdrapkowy cash. Mamy hot 13, mamy ekstra pensję, mamy lucky zdrapkę, mamy szybką 50 i lotka. I lotka i taki dzisiaj sylwestrowy odcinek i wielkie podsumowanie przed nami całego roku. Stwierdziłam, że z zeszłego roku nie robię podsumowania, bo za długi byłby ten przede wszystkim film i nie wrzucałam tyle zdrapek co w tym, także i tak nie będzie rok równy rokowi. No to co, kochani, piękny zestaw dzisiaj. Zaczniemy sobie standardowo od lotka. Zobaczmy, co nam lotek dziś przyniesie. Czy będzie, kochani, słoniczek? I nie ma słoniczka, niestety. A jak tam u Was przygotowania do Sylwestra? Zostajecie w domu? Czy może gdzieś wychodzicie? Czy jakaś impreza? Czy na spokojnie spędzacie ten dzień? I tu, kochani, nie mamy... A, mamy, kochani, 3, 2 złote, czyli wygrywamy 2 złote. Zobaczmy bonus. W bonusie nic, więc na tę chwilę 2 złote wygrywamy. Fajnie. Lecimy lucky zdrapeczkę. Mamy wygrywające liczby 35, 13, 23 i 29 i lecimy sobie, co my tam mamy. 18, 25, blisko 34, bliziutko 17 i 7. Na tę chwilę nic, lecimy dół. Mamy 8, 12, 21, 33 i 27. I niestety, kochani, w tej zdrapeczce nic. Lecimy ekstra pensję. Może tu nam się poszczęści. Wygrywające liczby to 1, 7, 13 i 26. No i lecimy sobie pierwszy rządek. Mamy pierwszy raz ekstra pensję. O, mamy jedyneczkę. No i pięknie. Mamy 33, mamy 9 i 17. Za chwilę sobie odkryjemy wygraną. Mamy 28, 15, 11, 27 i 2. Niestety, pod jedyneczką, zobaczcie, kryje się 20 zł. Piękny odcineczek będzie, 22 zł mamy wygranej, super. Super, super, bardzo mnie to cieszy. Lecimy hot trzynastkę. Już chciałam powiedzieć, że 13, a to trójeczka, także trochę nas strollowało blisko, bo 14 mamy. Odwrócona trzynastka, 16 i 6. Hot trzynastka nam się tutaj nie powodzi. To lecimy sobie zdrapkowy cash. Zdrapkowy cash i mamy wygrywające liczby 59, 36, 57, 29 i 28. No i pierwszy mamy, kochani, mamy 32, 27, 17, 47 i 58. Bliziutko. Lecimy drugi rządek, mamy 52, 53, 18, 19 i 28. Również nic. Lecimy trzeci rządek, 33 mamy, 12, 49, 48, 37, również nic, bliziutko. Mamy 56, nic, 43, 55, 46 i 42. Więc taka oto niewygrana. Ja i tak odkryłam kontrolne, ale wiecie, ja jestem ślepa, więc nie widziałam, pewnie wy to zauważyliście już na początku, że nie ma nic w tej zdrapeczce. No i lecimy sobie zdrap part, imprezowa zdrapeczka. Mamy znaleźć taki oto symbol, czapeczkę. Czapeczkę, no to lecimy. Na tę chwilę nie mamy. No i niestety. I niestety w zdrap party nie mamy wygranej. No to ostatnia obiecująca zdrapeczka Big Zdrap. No i zobaczymy, czy w niej uda nam się coś wygrać. I podsumujemy sobie cały rok. Wygrywające liczby. O, jakie śmiesznie nadrukowane. Chyba tej zdrapki jeszcze nie miałam, nie pamiętam.
A tak, mamy 29, 11, 59, 48 i 22. To są wygrywające liczby. Mamy 17, 49, 14, 56 i 51. Niestety na tę chwilę nic. Mamy 19, mamy 53, mamy 45, mamy 35 i 24 również nic. Mamy 12 blisko, mamy 21 blisko, mamy 28, 34 i 25 blisko było. No dobra, teraz mamy przedostatni rządek. Ja już jedną kontrolną oczywiście odkryłam, więc muszę uważać. 26, 30, kochani, 27, 44, 13. No i ostatni rządek mamy 33, 54, 16, 38 i 32. I niestety, moi drodzy, no mamy różne, mamy K, mamy D. Także w tej zdrapce nic, kochani, ale mimo wszystko pozytywnie kończymy rok, moi drodzy, bo mamy wygraną 22 złote. Piękny odcineczek. No i teraz zrobimy sobie ranking, kochani. Zobaczcie, jak to u mnie wyglądało w pierwszej połowie roku. Był taki minus 883, wkładu prawie 1500 zł. I tu tak potem sobie powiemy największą wygraną, jaka była w ogóle tego roku. I teraz mamy, kochani, podsumowanie jeszcze bez tego odcinka. Jeszcze bez tego odcinka zobaczcie, ile będzie minusu. 1400, kochani, 11 zł. Zobaczmy, jak powiększy się nam minus. No i dobrze, zrobiłam sobie uzupełnienia. Tu mamy jeszcze sylwestrowy odcinek. Wpisałam tutaj, więc kochani, na tę chwilę łącznie wkładu było prawie 2,5 tysiąca, jeśli chodzi o zdrapki. Wygrana mniej niż połowa, 1024, więc taki, kochani, mamy minus 1447 zł. Przyszły rok, jeśli chodzi o zdrapki, będę starała się, żeby podobny był wkład i zobaczymy, jakie będą wygrane. Także będę sobie sprawdzała mniej więcej, albo potem w ogóle jakąś taką średnią wyliczymy. Z tego, co tak patrzę, to najwyższa wygrana, moi drodzy, to mamy tutaj 60 zł i to było w listopadzie, potem 55 i 60 zł było w styczniu. Większej wygranej na tym kanale nie było. Dajcie znać w komentarzach, jakie wasze największe wygrane były.
w miesiącu, w roku, jak to u Was wygląda, ale więcej niż 60 zł w danym odcinku nie wygrałam, niestety. Czyli wychodzi na to, że troszeczkę słabo. Ale mimo wszystko rok kończymy z wygraną. To oznacza, że jak fajnie kończymy rok, to się też fajnie, mam nadzieję, zacznie. Także kochani, ja Wam życzę szampańskiego wieczoru. Uważajcie na petardy. Jeżeli zostajecie w domu, to przyjemnego tego czasu i przemyśleń i życzę Wam nowych postanowień noworocznych, spełnienia marzeń w nowym roku, a przede wszystkim niech będą duże wygrane w zdrapkach. Trzymajcie się, kochani, życzę Wam udanego zakończenia roku i widzimy się w przyszłym. Trzymajcie się, tu była SantiTis, zostawcie suba, lajka, komentarz i słyszymy się. Pa, pa!